Około godziny trzynastej doszło do potężnego zderzenia w miejscowości Zadąbrowie, województwo podkarpackie. Autokar wycieczkowy przewożący około pięćdziesiąt osób z Katowic do Arłamowa z impetem uderzył w stojącą na poboczu ciężarówkę przy węźle Przemyśl autostrady A cztery. Wydarzenie to wstrząsnęło spokojnym dniem na autostradzie. Na miejscu tragedii natychmiast pojawiły się śmigłowce Lotniczego Pogotowia Ratunkowego z Sanoka i Lublina, które przetransportowały rannych do najbliższych szpitali. Strach i chaos zapanowały wśród pasażerów autokaru, gdy ten brutalnie zderzył się z ciężarówką stojącą niespodziewanie na poboczu. Z informacji wynika, że zdarzenie miało miejsce niedaleko autostrady, a poszkodowanym na miejscu pomagali odważni strażacy. Ranni zostali natychmiast przewiezieni do szpitali w celu udzielenia potrzebnej pomocy medycznej. Na szczęście, mimo dramatycznych okoliczności, żadna osoba nie straciła życia, jednakże liczba rannych nie jest znana, co stanowi poważne wyzwanie dla służb ratunkowych i personelu medycznego. Całe społeczności z terenu Zadąbrowia i okolic z trwogą obserwują sytuację, a rodziny poszkodowanych oczekują informacji o stanie ich bliskich. Śledźcie nasze relacje na bieżąco, aby dowiedzieć się więcej o tym tragicznym zdarzeniu.